Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana serdecznie.
A wie pani, co zabawna rzecz? Myślałem, że w Polsce są same blondynki, a pani jest katanowa.
A tak, tak, kata, przepraszam, co?
Kasztanowa.
A, kasztanowa. A jak pana samopoczucie?
Wie pani, no, moje samopoczucie. No, wie pani, no jest późno, ale dobrze.
Dobrze, a niech pan mi w ogóle powie, jak mam się do pana zwracać?
Wie pani co, no po prostu, mistrz motyl.
Dobrze, to może zacznijmy. Czemu założył pan akademię?
No, myślę, że każdy człowiek jest do czegoś powołany. Życiem każdego człowieka kieruje jego powołanie, to do tego został w życiu z polskim.
Przeznaczony, tak.
Dokładnie. I wie pani, ja jestem przeznaczony do tego, żeby przekazywać młodym ludziom moją całą wielką wiedzę.
A niech mi pan powie jeszcze, czego się pan boi najbardziej?
I mnie się wydaje, że ja się niczego nie boję, no. Wie pani co, ja się boję tylko jednej rzeczy, powiem pani szczerze. Ja w życiu zabiłem już tyle ludzi, że ja się boję, że jak ja przeżyję reinkarnację, to ja się obudzę jako mucha.
A jeszcze taka sprawa. Słyszałam, że w zeszłym tygodniu spłonęła wam ostatnia szopa. Gdzie teraz śpicie?
<laughs> No zabawne pytanie, no wie pani, no teraz, no teraz, no razem z moimi uczniami, no pod drzewem, no.
Pod drzewem. Dobrze, a ilu jest w ogóle uczniów w akademii?
<laughs> Wie pani co, no teoretycznie, ty praktycznie.
Teoretycznie.
Teoretycznie to 80 jest zapisanych.
Dobrze, a praktycznie?
A praktycznie to jest Tamagotchi.
Aha, dobrze, rozumiem.